Pobrali się bez miłości. On arogancki milioner, ona czysta i naiwna młoda kobieta. Ale los odwrócił karty, gdy po upokorzeniu jej, to on padł na kolana, błagając o przebaczenie. Jeśli lubisz historie miłosne, romanse, zasubskrybuj ten kanał, zostaw swój komentarz. Codziennie publikujemy takie filmy, kontynuując. Suknia ślubna wydawała się coraz cięższa z każdym krokiem, który Maryna stawiała w stronę ołtarza w kościele Dominikanów w sercu Warszawy. Ręce drżały, trzymając bukiet białych róż, a ona próbowała przekonać samą siebie, że to tylko normalne nerwy każdej panny młodej. Ale wiedziała, że to kłamstwo. Nic z tego nie było normalne. W wieku dwudziestu trzech lat Maryna zawsze marzyła o małżeństwie z miłości, takich jak te, które widywała w filmach lub czytała w książkach, pochłanianych w słoneczne popołudnia na rodzinnej posiadłości na Mazurach. Ale rzeczywistość okazała się okrutna dla Kowalskich. Susza ostatnich lat, przeterminowane kredyty bankowe i spadek cen kawy doprowadziły jej ojca Jana Kowalskiego na skraj bankructwa. Posiadłość, która należała do rodziny od trzech pokoleń, miała zostać wystawiona na licytację. Wtedy pojawiła się propozycja Rafała Szymańskiego, magnata agrobiznesu, który w wieku trzydziestu pięciu lat kontrolował imperium ziemi i eksportu. Potrzebował żony, aby poprawić swój wizerunek publiczny po kilku skandalach z udziałem kochanek i nadmiernych imprez. Jan Kowalski potrzebował pieniędzy, aby uratować wszystko, co zbudował. Maryna miała być kartą przetargową. To tylko na jakiś czas, córko, powiedział ojciec ze łzami w oczach. To dobry człowiek, bogaty, wpływowy. Będziesz miała wszystko, czego zawsze pragnęłaś. Wszystko z wyjątkiem miłości. To Maryna wiedziała doskonale. Po drugiej stronie ołtarza Rafał czekał niewzruszony, ubrany w włoski garnitur, który kosztował więcej niż roczny dochód wielu rodzin. Wysoki, ciemnowłosy, z przenikliwym spojrzeniem i kwadratową szczęką, był obiektywnie przystojny. Ale w jego ciemnych oczach było coś zimnego. Dystans, który sprawiał, że Maryna czuła się niewidzialna, choć stała tam, mając zostać jego żoną. Ksiądz rozpoczął ceremonię, a Maryna ledwo mogła skupić się na słowach. Czuła się, jakby obserwowała swoje życie z zewnątrz, jak widz złego filmu. Kiedy nadszedł moment przysięgi, Rafał mówił z taką samą intonacją, jakiej użyłby do zawarcia transakcji. Czy przyjmujesz Marynę Kowalską za swoją żonę, aby ją kochać i szanować?
Przyjmuję. Dwa suche słowa, bez emocji. Maryna prawie zakrztusiła się własnymi łzami, gdy nadszedł jej czas na odpowiedź. Pocałunek przy ołtarzu był protokolarny, zimny, bardziej uścisk dłoni niż gest czułości. Przyjęcie w rezydencji Szymańskich w Wilanowie było odzwierciedleniem ceremonii, luksusowe, ale pozbawione uczuć. Rafał spędził całą noc na rozmowach z inwestorami i politykami, traktując Marynę jak drogą ozdobę u swego boku. Uśmiechnij się, mruczał od czasu do czasu, gdy ktoś podchodził, by pozdrowić parę. Jesteś teraz moją żoną. Pierwsza noc w rezydencji była potwierdzeniem wszystkich obaw Maryny. Rafał zaprowadził ją do głównej sypialni, bogatego pokoju z widokiem na oświetlony ogród i przeszedł prosto do rzeczy. Będziesz miała swoją własną sypialnię z łazienką, powiedział, wskazując na boczne drzwi. Nie oczekuj, że to będzie prawdziwe małżeństwo. To umowa handlowa. Ty masz swoją część, ja mam swoją. Maryna poczuła, jak jej serce ostatecznie się rozpada. A jeśli zechce, żeby było prawdziwe? Rafał spojrzał na nią, jakby była naiwnym dzieckiem. Wtedy wybrałaś niewłaściwego mężczyznę. Pierwsze miesiące były cichą torturą. Maryna desperacko próbowała przełamać lód, który Rafał zbudował wokół swojego serca. Budziła się wcześnie, by przygotować mu śniadanie. Zostawiała czułe karteczki, pytała o pracę. W zamian otrzymywała monosylaby i długie nieobecności. Rafał wychodził wcześnie, wracał późno, a kiedy był w domu, zamykał się w gabinecie lub wychodził na służbowe kolacje. Maryna spędzała dni na zwiedzaniu pustej rezydencji, pielęgnacji ogrodu, czytaniu w bibliotece i próbowaniu nie czuć się jak więzień w złotej klatce. Jedyną pracownicą, z którą rozmawiała, była pani Róża, gospodyni, która pracowała dla rodziny Szymańskich od ponad dwudziestu lat. To ona opowiedziała Marynie o dzieciństwie Rafała, o tym, jak jego matka zginęła w wypadku, gdy miał zaledwie dwanaście lat i jak ojciec, surowy i zimny człowiek, wychował syna na swoje podobieństwo. On nie jest zły, mówiła pani Róża, podając herbatę w kuchni. Tylko nie umie kochać. Nigdy się nie nauczył. Maryna chciała w to wierzyć. Chciała wierzyć, że za tą zbroją kryje się człowiek zdolny do uczuć. Ale z każdym dniem nadzieja rozwiewała się jak cukier w deszczu. Była to marcowa noc, gdy burza nawiedzała Warszawę, kiedy Maryna w końcu zebrała się na odwagę, by skonfrontować się z Rafałem. Przybył wcześniej, wyraźnie zestresowany jakimś problemem biznesowym i pił whisky sam w salonie. Musimy porozmawiać, powiedziała Maryna, wchodząc do pokoju z bijącym sercem. Rafał nawet nie podniósł wzroku z nad szklanki.
Jeśli chodzi o pieniądze, porozmawiaj z moim księgowym. Chodzi o nas. Tym razem spojrzał, a Maryna dostrzegła coś niebezpiecznego w jego oczach. Nie ma żadnego nas, Maryno. No jest kontrakt. Kocham cię. Słowa wyrwały się, zanim zdołała się opanować. Rafał upuścił szklankę z taką siłą, że Maryna pomyślała, że się stłucze. Jesteś bardzo naiwna, powiedział wstając. Nasze małżeństwo to umowa handlowa. Uratowałem posiadłość twojego ojca. Ty poprawiłaś mój wizerunek publiczny. Nie zamieniaj tego w telenowelę. Maryna poczuła, jak łzy spływają jej po twarzy. Jesteś pustym człowiekiem, szepnęła. Człowiekiem bez duszy. Po raz pierwszy Rafał wydawał się być dotknięty. Coś przemknęło przez jego oczy. Zbyt szybko, by Maryna mogła to zidentyfikować. Ale wkrótce maska wróciła na swoje miejsce. Może właśnie tym jestem, powiedział, wchodząc po schodach. Tej nocy Maryna płakała, aż zasnęła na kanapie w salonie. Kiedy się obudziła, Rafał wyjechał w kolejną podróż służbową, ale coś w niej się zmieniło. Iluzja umarła, a na jej miejscu narodziła się zimna determinacja. Nie będzie żyła jak ozdobna lalka do końca życia. Dwa tygodnie później Rafał wrócił odmieniony. Maryna od razu zauważyła to, gdy wszedł do domu. W jego oczach było coś złamanego, wrażliwość, której nigdy wcześniej u niego nie widziała. Pił, to było jasne, ale to nie był tylko alkohol. To był ból. Coś się stało? Zapytała Maryna, ostrożnie zbliżając się do niego. Rafał spojrzał na nią, jakby widział ją po raz pierwszy. Dziś jest rocznica śmierci mojej matki, powiedział ochrypłym głosem. Dwadzieścia trzy lata. Maryna poczuła ścisk w sercu. Bez namysłu wyciągnęła rękę i dotknęła jego twarzy. Ku jej zaskoczeniu Rafał się nie odsunął. Ona była jedyną osobą, która naprawdę mnie kochała, kontynuował. Słowa wychodziły mu z trudem. Po jej śmierci mój ojciec powiedział, że miłość to słabość, że silni mężczyźni nie polegają na uczuciach. Mylił się, szepnęła Maryna. Rafał spojrzał na nią z intensywnością, która odebrała jej dech. Mylił się? Tej nocy, po raz pierwszy od ślubu, Rafał zrzucił zbroję. Opowiedział o samotności, o tym, jak nauczył się zamieniać wszystko w interesy, by nie czuć bólu, o strachu przed miłością i ponowną stratą. Maryna go słuchała, otarła jego łzy, ofiarowała ramię i czułość, o którą nigdy nie umiał prosić. Kiedy pierwszy promień słońca wpadł przez okno, leżeli razem w łóżku i po raz pierwszy, od kiedy się poznali, Maryna zobaczyła Rafała śpiącego spokojnie. Coś zmieniło się między nimi tej nocy.
Coś głębokiego i prawdziwego. Ale kiedy Rafał się obudził, maska wróciła na swoje miejsce. Wstał bez słowa, szybko się ubrał i wyszedł z domu, jakby nic się nie stało. Maryna została sama w łóżku, z jego zapachem wciąż na poduszce i dziwnym uczuciem w piersi, mieszanką nadziei i smutku, której nie potrafiła wyjaśnić. W kolejnych tygodniach Rafał znów stał się zimnym człowiekiem, jakim zawsze był. Ale Maryna przechowywała wspomnienie tej nocy jak skarb. Widziała prawdziwego Rafała, mężczyznę za zbroją. I to zmieniło wszystko. Wtedy zaczęły się mdłości. Maryna początkowo próbowała je ignorować, przypisując je lękowi i stresowi. Ale kiedy spóźniła się jej miesiączka, nie mogła już uciec od rzeczywistości. Test apteczny potwierdził niemożliwe, była w ciąży. Jak to było możliwe? Małżeństwo nigdy nie zostało skonsumowane. Rafał zawsze to bardzo jasno podkreślał. Ale wtedy Maryna przypomniała sobie tamtą noc, jego wrażliwość, intymność, którą dzielili. Jedna jedyna noc, a teraz nosiła w łonie dowód na to, że przez kilka godzin byli prawdziwą parą. Poinformowanie Rafała było jedną z najtrudniejszych rzeczy, jakie Maryna kiedykolwiek zrobiła. Czekała, aż wróci z kolejnej podróży. Tysiąc razy ćwiczyła słowa, ale kiedy wszedł do domu, wszystko wyszło chaotycznie. Jestem w ciąży. Rafał zatrzymał się na środku pokoju, jakby dostał cios. Co? Spodziewam się dziecka. Naszego dziecka. Cisza, która nastąpiła, była ogłuszająca. Maryna widziała, jak wyraz twarzy Rafała zmienia się ze zdziwienia w nieufność, a potem w coś znacznie gorszego – pogardę. Czyje? Zapytał z zimną obojętnością, która przeszyła Marynę jak ostrze. Twoje, to jest twoje dziecko, Rafale. Zaśmiał się gorzko. Dźwięk rozszedł się po pokoju. Naprawdę myślisz, że jestem idiotą? Nasze małżeństwo nigdy nie zostało skonsumowane. Nigdy cię nie dotknąłem, ale tamtej nocy... Maryna próbowała wyjaśnić, ale Rafał jej przerwał. Jakiej nocy? Delirujesz. Maryna poczuła, jak świat się wali. Czy naprawdę nie pamiętał, czy udawał? Nocy, kiedy przyjechałeś pijany, kiedy opowiedziałeś mi o swojej matce. My... My nic nie zrobiliśmy, powiedział Rafał brutalnie. A jeśli jesteś w ciąży, to nie moje. Więc powiedz mi, czyje to dziecko? Ogrodnika, kierowcy? Czy jakiegoś kochanka, którego sobie znalazłaś? Słowa były jak ciosy nożem w serce Maryny. Próbowała mówić, wyjaśniać, przysięgać, że nigdy nie dotknęła innego mężczyzny, ale Rafał był zaślepiony gniewem. Jesteś taka jak wszystkie inne, powiedział z obrzydzeniem. Naciągaczka. Myślałaś, że możesz mnie oszukać, udawać, że nosisz moje dziecko, żeby zapewnić sobie spadek?
Rafale, na miłość boską, posłuchaj mnie. Nie, ty mnie posłuchaj. Zażądam testu na ojcostwo. A kiedy okaże się, że to dziecko nie jest moje, odejdziesz stąd, nie zabierając nic. Rozumiesz? Nic. Maryna poczuła, jak nogi odmawiają jej posłuszeństwa. Opadła ciężko na kanapę, dłonie instynktownie chroniły brzuch, w którym rosło maleńkie życie. To twoje dziecko, szepnęła po raz ostatni. Ale Rafał już wyszedł, trzaskając drzwiami z taką siłą, że obrazy na ścianie zadrżały. Tej nocy Maryna spakowała walizki. Nie mogła tam zostać. Nie mogła żyć z ciągłym oskarżeniem w oczach mężczyzny, którego kochała. Zostawiła tylko kartkę na łóżku. Kiedy będziesz gotowy na prawdę, znajdź mnie. I zniknęła w warszawskim świcie, zabierając ze sobą tylko kilka ubrań, nieliczne klejnoty, które dostała w prezencie ślubnym i złamane serce, które wciąż biło za dwoje. Maryna znalazła schronienie w małym miasteczku Kazimierz Dolny, na Mazurach, w domu Klary, jej najlepszej przyjaciółki z koledżu, która wyszła za mąż za miejscowego weterynarza. Z dala od dławiącego luksusu rezydencji w Wilanowie, Maryna na nowo odkryła prostotę, którą utraciła. Dom Klary był skromny, ale pełen miłości. Ogród z polnymi kwiatami, kuchnia zawsze pachnąca domowym ciastem i spokój, którego Maryna nie czuła od miesięcy. Po raz pierwszy od ślubu udało jej się przespać całą noc bez koszmarów. Możesz zostać tak długo, jak potrzebujesz, powiedziała Klara, obejmując przyjaciółkę. To dziecko urodzi się otoczone miłością, możesz być pewna. Kolejne miesiące były czasem leczenia i odkrywania. Maryna pomagała Klarze w gabinecie weterynaryjnym, pielęgnowała rośliny, czytała pod drzewem mango na podwórku. Brzuch rósł z każdym dniem, a wraz z nim miłość, której Maryna nigdy sobie nie wyobrażała. Rozmawiała z dzieckiem, szyjąc ręcznie ubranka, śpiewała kołysanki, których nauczyła się od matki i czuła każdy ruch jako obietnicę szczęścia. Ale noce były trudniejsze. Sama w pokoju gościnnym Maryna nie mogła przestać myśleć o Rafale. Czy miał się dobrze? Czy czasami o niej pamiętał? I pytanie, które najbardziej ją dręczyło, czy pewnego dnia przypomni sobie tamtą noc, prawdziwe połączenie, które dzielili. Po drugiej stronie, w Warszawie, Rafał pogrążył się w pracy jak opętany. Ciągłe podróże, spotkania, które trwały do późnych godzin nocnych, interesy zamykane z zimną obojętnością, która imponowała nawet jego partnerom. Z zewnątrz był u szczytu sukcesu. Wewnątrz trawił go dziwny niepokój. Pani Róża, gospodyni, próbowała utrzymać rutynę domową, ale brak Maryny był namacalny. Ogród, który tak troskliwie pielęgnowała, zaczął więdnąć. Książki w bibliotece pokrywały się kurzem, a ciężka cisza ogarnęła rezydencję.
Pan nie zamierza szukać pani Maryny? Zapytała pani Róża pewnego ranka, podając kawę. Maryna kto? Odpowiedział Rafał sucho, ale Róża zauważyła, że zbyt mocno zacisnął pięść. Była to sierpniowa noc podczas podróży służbowej w Londynie, kiedy Rafał obudził się zlany zimnym potem. Śnił o tamtej marcowej nocy, o zapachu włosów Maryny, o poczuciu spokoju, które czuł w jej ramionach. Po raz pierwszy od miesięcy wspomnienia wróciły z krystaliczną jasnością. Przypomniał sobie każde słowo, które powiedział o matce, każdą łzę, którą wylał, o tym, jak Maryna przyjęła go bez osądzania. I przypomniał sobie również intymność, którą dzielili, połączenie, które próbował wymazać z pamięci, ponieważ nie potrafił sobie poradzić z wrażliwością, którą ono reprezentowało. W tym momencie zadzwonił telefon, a głos pani Róży po drugiej stronie linii wyrwał go z zamyślenia. Panie Rafale, muszę panu coś powiedzieć. Pani Maryna urodziła dziecko. Chłopca urodził się dziś rano w szpitalu w Kazimierzu Dolnym. Świat zatrzymał się dla Rafała. Skąd pani to wie? Poprosiła mnie, żebym pana powiadomiła. Chłopiec ma pańskie oczy, proszę pana. I urodził się ze znamieniem rodowym Szymańskich na ramieniu. Rafał odłożył telefon drżącymi rękami. Znamiona rodowe. Tylko mężczyźni z rodziny Szymańskich mieli to małe znamię w kształcie półksiężyca na prawym ramieniu. Jego ojciec je miał, on je miał, a teraz odwołał wszystkie spotkania, wsiadł w pierwszy samolot do Warszawy i pojechał prosto do Kazimierza Dolnego. Była prawie północ, kiedy dotarł do szpitala, ale udało mu się przekonać ochroniarza, by go wpuścił. Maryna spała w półmrocznym pokoju, blada, ale spokojna. W kołysce obok łóżka maleńkie dziecko spało owinięte w niebieski kocyk. Rafał zbliżył się w ciszy, a kiedy zobaczył twarzyczkę chłopca, poczuł, jak coś eksploduje w jego piersi. To było jego dziecko. Nie było żadnych wątpliwości. Te same ciemne oczy, ten sam kształt nosa i tam, widoczne na małej koszulce znamię Szymańskich. Przyszedłeś, szepnęła Maryna, otwierając oczy. Rafał spojrzał na nią i po raz pierwszy w dorosłym życiu nie potrafił ukryć łez. Przepraszam, powiedział. Głos mu się załamał. Przepraszam za wszystko. Maryna nie odpowiedziała, ale wyciągnęła rękę. Rafał chwycił ją, jakby była deską ratunkową w katastrofie. Płacz dziecka przerwał ciszę, a Maryna ruszyła, by je podnieść, ale Rafał był szybszy. Po raz pierwszy wziął syna w ramiona i poczuł coś, czego nigdy wcześniej nie doświadczył. Bezwarunkową, absolutną miłość, która całkowicie go rozbroiła.
Jak on się nazywa? Zapytał, patrząc na chłopca, który przestał płakać w jego ramionach. Gabriel, powiedziała Maryna delikatnie. Gabriel Szymański. Rafał zamknął oczy, wzruszony. Jest idealny. W kolejnych dniach Rafał nie odstępował syna i Maryny. Nauczył się zmieniać pieluchy, robić butelkę, kołysać Gabriela, gdy płakał. Każdy gest był odkryciem, każdy uśmiech dziecka był objawieniem. Dlaczego mi nie zaufałeś? Zapytała Maryna pewnego popołudnia, gdy obserwowali śpiącego Gabriela. Rafał długo nie odpowiadał, ponieważ zaufanie oznaczało zaakceptowanie, że cię kochałem, a kochać oznaczało móc stracić. Przez całe życie uciekałem przed tym. A teraz? Teraz wiem, że już raz straciłem wszystko, kiedy odeszłaś. I odkryłem, że strach przed miłością jest znacznie mniejszy niż ból życia bez miłości. Maryna spojrzała na niego ze łzami w oczach. Naprawdę się zmieniłeś? Gabriel nauczył mnie być mężczyzną. Ty nauczyłaś mnie być człowiekiem. Zostali w Kazimierzu Dolnym na dwa tygodnie, żyjąc prosto w domu Klary. Rafał odkrył przyjemności, których nigdy nie znał. Chodzenie boso po trawie, niespieszne śniadania, głaskanie syna, gdy zachodziło słońce. Po raz pierwszy w życiu zrozumiał, czym jest szczęście. Pewnej nocy, gdy Gabriel spał między nimi w łóżku, Rafał chwycił Marynę za rękę. Wyjdź za mnie, powiedział nagle. Maryna zaśmiała się. Przecież już jesteśmy małżeństwem, zapomniałeś? Wyjdź za mnie naprawdę. Z miłości. Pozwól mi być mężem, na którego zasługujesz, i ojcem, którego Gabriel potrzebuje. Maryna patrzyła na niego przez dłuższą chwilę. Widziała szczerość w jego oczach, wrażliwość, której już nie próbował ukrywać. Tym razem będzie inaczej? Tym razem będzie prawdziwe. Odnowili śluby w małym kościółku w Kazimierzu Dolnym, podczas prostej ceremonii z Klarą, jej mężem i Gabrielem jako świadkami. Tym razem, kiedy ksiądz zapytał, czy Rafał przyjmuje Marynę za żonę, odpowiedział z zaciśniętym gardłem. Przyjmuję na zawsze. A kiedy się pocałowali, były łzy. Emocje i przede wszystkim prawda. Rafał sprzedał większość swoich firm i kupił posiadłość w Kazimierzu Dolnym, niedaleko domu Klary. Rezydencja w Wilanowie została zamknięta. Zbyt wiele złych wspomnień, by zacząć nowe życie. Nowy dom był przestronny, ale przytulny, z ogrodami, gdzie Gabriel mógł swobodnie raczkować i pokojami pełnymi naturalnego światła. Maryna założyła ogród warzywny, Rafał nauczył się hodować konie i razem zbudowali rodzinę, o której zawsze marzyli. Rok później Maryna odkryła, że znów jest w ciąży.
Tym razem Rafał płakał ze szczęścia, gdy mu powiedziała. Emilia urodziła się wiosennym rankiem, z jasnymi oczami matki i łatwym uśmiechem, który rozjaśniał każde pomieszczenie. Dwoje dzieci, szepnął Rafał, trzymając nowonarodzoną córkę, podczas gdy dwuletni Gabriel uczepił się jego nogi. Dwie szanse, by być ojcem, którego nigdy nie miałem. Maryna uśmiechnęła się, obserwując męża z dziećmi. Zimny i wyrachowany mężczyzna zmienił się w troskliwego ojca i obecnego męża. Nadal prowadził swoje interesy, ale teraz priorytetem była rodzina. Pewnej letniej nocy siedzieli na tarasie domu, obserwując gwiazdy, podczas gdy dzieci spały. Gabriel miał trzy lata, a Emilia skończyła rok w poprzednim tygodniu. Nie żałujesz? Zapytała Maryna, wtulona w ramiona męża. Czego? Że zrezygnowałeś z poprzedniego życia. Z sukcesu, pieniędzy, sławy. Rafał zaśmiał się cicho. Maryno, wcześniej miałem wszystko i byłem nikim. Teraz mam was i jestem wszystkim. Pocałował ją powoli z całą miłością, której nauczenie się zajęło mu lata. Nasze małżeństwo zaczęło się od kłamstwa, powiedział, przyciskając usta do jej ust. Ale stało się najpiękniejszą prawdą mojego życia. Gabriel pojawił się w drzwiach tarasu, przecierając senne oczy. Tato, mogę z wami spać? Rafał otworzył ramiona dla syna. Zawsze, mistrzu, zawsze. Emilia obudziła się zaraz potem, a Maryna poszła po nią. Cała czwórka wtuliła się w małżeńskie łóżko, dzieci między rodzicami, tworząc idealny krąg miłości. Rafał spojrzał w sufit i szepnął modlitwę wdzięczności. Stracił tyle czasu, uciekając przed miłością, budując mury, chroniąc serce, które znalazło spokój dopiero wtedy, gdy całkowicie się poddało. Dziękuję, szepnął. Dziękuję za danie mi drugiej szansy. Maryna uśmiechnęła się w ciemności, wiedząc, że Bóg naprawdę pisze prosto po krzywych liniach. To, co zaczęło się jako małżeństwo z rozsądku, przekształciło się w najpiękniejszą historię miłosną, jaką mogła sobie wyobrazić. I tak, pod gwiaździstym niebem Mazur, rodzina spała w spokoju. Milioner, który upokorzył dziewicę, zmienił się w mężczyznę, który kochał ją bezwarunkowo. A kobieta, która cierpiała w milczeniu, znalazła nie tylko miłość, ale i pełne szczęście w ramionach mężczyzny, którego nauczyła się kochać. Miłość zwyciężyła pychę, prawda zwyciężyła kłamstwo, a druga szansa przekształciła się w wieczność, o której oboje zawsze marzyli.